Cześć kochani! Dziś opowiem Wam o bardzo ciekawej, małej rybce, którą posiadam w swoim zbiorniku. Mowa o rasborze borneańskiej. Kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, ma na to szansę w tym momencie. Łapki w górę również mile widziane. Razbora borneańska jest jedną z najmniejszych ryb akwariowych na świecie. Dorasta zaledwie do dwóch centymetrów długości. Z racji swoich rozmiarów nadaje się idealnie do dobrze zadbanych małych zbiorników. Ryba ta należy do rodziny karpiowatych. Pochodzi z wyspy Borneo w Azji. W naturze żyje w wolno płynących rzekach i strumieniach oraz na obszarach bagiennych. Razbora borneańska jest gatunkiem stadnym. W towarzystwie dożywa nawet do ośmiu lat. W małej zaś grupie lub samotnie zazwyczaj do lat pięciu. Dlatego zalecane jest trzymanie w akwarium minimum ośmiu osobników. Są to ryby bardzo łagodne, nadające się do trzymania nawet z małymi krewetkami. Nie wolno natomiast ich wpuszczać do akwarium z o wiele większymi od nich rybami, gdyż zostaną potraktowane po prostu jako pokarm. Rasbory wymagają temperatury wody w przedziale od dwudziestu trzech do dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza. Woda miękka i kwaśna. P H od pięciu do siedmiu. Jest to ryba dość wrażliwa na stężenie azotanów, dlatego warto zaopatrzyć się w testy i regularnie sprawdzać poziom N O dwa. Zalecane dlatego są podmiany wody około dziesięć do piętnastu procent co tydzień. Akwarium dla tych rybek powinno być dobrze obsadzone roślinami. Pożądane są też rośliny pływające, gdyż rasbory lubią cień i rozproszone światło. Prąd wody nie powinien być zbyt silny. Mimo tego często lubią bawić się, płynąc pod nurt wody. Przyjmują pokarm mrożony, żywy oraz suchy, lecz ten ostatni powinien być wolno opadający. Samce są nieco mniejsze i smuklejsze od samic, za to zwykle są nieco intensywniej ubarwione.
Rasbory nie są idealnymi rodzicami. Gatunek rozrzuca ikrę i nie wykazuje zbyt wielkich skłonności do opieki nad nią. W akwarium z dużą ilością kryjówek i roślin, w tym mchu, są jednak duże szanse na odchowanie potomstwa bez konieczności zakładania akwarium tarliskowego. Razbora borneańska jest dość wymagającym gatunkiem ryb. Nie polecam jej początkującym akwarystom. Bardzo dobrze natomiast koegzystuje z wszelkimi gatunkami krewetek oraz rybkami podobnej wielkości. Ze względu na niewielki rozmiar nadaje się zarówno do nano akwariów, jak i do większych zbiorników. To wszystko o tej rybce na dziś. By być na bieżąco z moim światem akwarystyki, subskrybuj ten kanał. Do zobaczenia. Cześć!